Nowość od Hypteca. Nie wiem w zasadzie nic o tym samochodzie, bo wszyscy zajęci. Wykończony dobrze. Jak na Hypteca. O, pojedyncze fotele z tyłu. <clears throat> Duże auto. Dwie szybkie ładowarki po 50 W każda, bezprzewodowe. Duża lodówka. A nie widzę, gdzie tu jest regulacja położenia.
后排请讲。
A, tutaj mamy regulację. Ale to przedniego fotela.
请先登录账号，再使用 AI 服务呢？
A, jest zero gravity, proszę bardzo. Rozkłada się. Takie niepełne zero gravity, ale no już w dalszą podróż bym tym pojechał.
请先登录账号，再使用 AI 服务呢？
No, jest wygodnie. Kolor turkusowy oznacza jazdę autonomiczną. A jak u niego z bagażnikiem? Przy tych wszystkich bajerach? No, całkiem nieźle. A tu już się nie podnosi.